Cześć, witam Was w moim studio Zdrowia i Ruchu. Dzisiaj, słuchajcie, trzy proste ćwiczenia na mięśnie brzucha. Mówiliśmy sobie ostatnio o ogólnych zasadach, jak kobiety powinny ćwiczyć mięśnie brzucha. Przypomnę tylko w skrócie, 10 serii robicie, z czego połowa, czyli 5 na dolną część mięśnia prostego brzucha, 3 serie na mięśnie, czyli 30% ogólnie, tak, na górną jego część i tylko 20% na mięśnie skośne brzucha. Polecam Wam wydzielić ten trening jako w ogóle odrębny, bo to jest dosyć intensywne ćwiczenie i tak jak robicie na początku treningu, to potem już trochę gorzej jest z kondycją, że tak powiem, na główną część treningu, a z kolei trochę nie wystarcza tych sił po treningu. Natomiast samo wydzielenie właśnie tego treningu jako oddzielny jest fajne, bo to nie jest długi trening, można go zrobić w ciągu dnia byle gdzie, dosłownie, tak? Zwłaszcza jeżeli robi się takie proste ćwiczenia, jakie tutaj Wam pokażę. Więc pierwsze, co Wam polecam, to na dolną część mięśnia prostego brzucha. Leżenie tyłem, ręce wzdłuż tułowia, unosimy nogi w stronę sufitu, lekko ugięte w kolanach i następnie unosimy biodra, tak jakbyśmy chciały strzelić piętami w sufit, po czym je opuszczamy, ale nie do samego końca. Nie kładziemy na matę, tak jakby pod nami były rozrzucone pineski. I w ten sposób pracujemy miednicą, dolną częścią właśnie mięśnia prostego brzucha. Wdech, jak nogi idą w dół, wydech, jak pracujemy. Wdech, wydech, wdech, wydech. To jest jedno. Zostajemy w pozycji na leżeniu tyłem. Ręce zakładamy za uszy, znaczy łapiemy, delikatnie dotykamy opuszkami palców za uszami. Nogi są ugięte zarówno w stawach biodrowych, jak i kolanowych. Tutaj staramy się zachować naturalną krzywiznę kręgosłupa, czyli nie odrywamy zbyt mocno odcinka lędźwiowego od maty. Tu powinna być mniej więcej, nasza dłoń powinna się tu zmieścić, tak? I wykonujemy spięcie mięśni brzucha, tak jakbyśmy chciały spojrzeć pomiędzy swoje nogi, gdzieś tam dalej względnie na spojenie łonowe. I odrywamy tylko łopatki, nic więcej. I kładziemy się I znowu odrywamy. I teraz wydech w spięciu, wdech, jak wracam do pozycji wyjściowej. Wydech, wdech, wydech, wdech. I to samo ze skrętem, gdzie prawy łokieć do lewego kolana i odwrotnie ciągniemy, ale nie odrywamy oczywiście całego tułowia, tylko tak naprawdę jedną łopatkę. I to w zupełności wystarczy, aby fajnie popracowały mięśnie skośne brzucha. Mięsień skośny zewnętrzny pracuje wtedy, gdy skręcacie się w tę samą stronę, po tej samej stronie pracuje mięsień skośny zewnętrzny i wewnętrzny odwrotnie. Nie ma to większego dla Was znaczenia, bo w jednym i drugim ruchu pracują mięśnie skośne. Powtórzeń robicie tak naprawdę tyle, ile dacie radę, to by było najbardziej efektywne. I tak jak mówiłam, 50%, nie musi to być 10 serii, na początek pewnie nie dacie rady, więc proporcjonalnie połowa tego to są serie na dół brzucha, 30% na górę i 20% na skosy. I pamiętajcie tylko o tym, że jeżeli chodzi o brzuch, to tak naprawdę oczywiście, żeby on dobrze wyglądał, to muszę powiedzieć, że 90% to jest jednak niestety dieta, niestety lub stety, <laughs> bo każdy ma mięśnie brzucha, tylko u większości z nas są one przykryte warstwą tłuszczu, tkanki tłuszczowej i żeby ją wyeliminować, to tak naprawdę niezbędny jest deficyt kaloryczny, ale oczywiście nawet jeżeli tych mięśni nie macie dobrze wyeksponowanych, to warto je zawsze ćwiczyć, ponieważ one właśnie stanowią tę część koru, czyli tej naszej takiej podstawy, można powiedzieć, co jest bardzo ważne również w ćwiczeniach innych, tak? Wielu ćwiczeń nie wykonacie prawidłowo, wręcz w ogóle nie wykonacie, jeżeli macie słabe mięśnie brzucha. Więc nie zrażajcie się tym, że może na początku tych mięśni za bardzo nie będzie widać, bo to, co tak naprawdę jest ważniejsze, no to, żeby te mięśnie były silne, pomagały Wam w utrzymaniu prawidłowej postawy ciała i w wykonaniu innych aktywności i innych ćwiczeń fizycznych. Czyli co? No to ćwiczymy, słuchajcie. A, jeszcze taka jedna uwaga, można sobie ten trening brzucha, bardzo dobrze to działa, połączyć z treningiem aerobowym. Czyli na przykład robicie, nie wiem, trening siłowy jednego dnia, a następnego dnia robicie sobie same aeroby i dorzucacie do tego właśnie trening brzucha. Niedużo czasu to zajmuje, pewnie ze 40 minut, a bardzo fajny trening i bardzo fajnie Wam zwiększy deficyt kalorii w ciągu dnia.
No, to tyle. To zapraszam oczywiście do <laughs> subów, lajków i na treningi do mnie, do Studio Zdrowia i Ruchu. Trzymajcie się. Cześć!